Cześć, nazywam się Agnieszka Kantorowska. Dzisiaj kontynuuję temat wyznaczania celów, postanowień noworocznych. Czy chcesz wiedzieć, jakie są podstawowe błędy w wyznaczaniu celów? Jest ich kilka. I jeżeli skupimy się tutaj właśnie na tych postanowieniach noworocznych, to takim pierwszym podstawowym błędem, według mnie, jest to, że to w ogóle jest wyznaczane w tym czasie przed końcem roku, kiedy większość osób budzi się do tego, że może coś by zmienić w swoim życiu, że kończy się rok, więc no może ten kolejny powinien być lepszy od tego poprzedniego, więc warto by coś zmienić, za coś się zabrać, coś zmienić w swoim życiu, coś zdziałać. I to jest taki pierwszy podstawowy błąd, że ten cel jest wyznaczany w pośpiechu, bo wszyscy naokoło to robią, chcą wyznaczać te cele. I oczywiście, jakkolwiek to podkreślam przy takiej okazji, że dobrze, że w ogóle pojawia się to zastanowienie, ta potrzeba wyznaczania celów, ale to powinno też dziać się w inne dni roku. Nie tylko w tym czasie poświątecznym przed końcem nowego roku, kiedy tak naprawdę czujesz presję tego, że powinieneś coś zmienić w swoim życiu, bo robisz sobie podsumowanie roku ubiegłego i dochodzisz do wniosku, że właściwie to nic się nie zmieniło od tego wcześniejszego roku, że za bardzo nie polepszyło się to twoje życie, nie podniosła się jakość i jeszcze jest w porządku, jeżeli tej winy, ten problem widzisz w sobie. Gorzej, jeżeli obwiniasz za to otoczenie. To też jest bardzo problematyczne, jeżeli za to, co się zadziało albo co się nie zadziało w twoim życiu, obwiniasz otoczenie, a nie szukasz przyczyny w sobie. Więc podsumowując swój rok, co też jest oczywiście bardzo dobre i zachęcam Cię do tego, żeby podsumować swój rok, kończący się rok kalendarzowy, bo tak naprawdę życie toczy się dalej, tak? To jest tylko taki mały wyznacznik tego, że zmienia się data w kalendarzu, więc te Twoje cele powinny być wyznaczane tak naprawdę na okrągło, na bieżąco, a nie tylko w tym momencie, kiedy ma się zmienić data. Jedna, dwie cyferki. W tym roku dwie. <laughs> Ale nie powinieneś czekać. To jest jeden z takich podstawowych błędów, że czekasz na ten jeden dzień w roku, żeby coś zacząć robić. Kolejne, kiedy wyznaczasz to w takim pośpiechu, no to siłą rzeczy nie masz możliwości do tego w odpowiedni sposób się przygotować. Bo jeżeli wyznaczasz sobie cel 30, 31, no to gdzie tutaj jest czas na przemyślenie, na zastanowienie, jakie twoje kolejne kroki będą w realizacji tego celu? Nie ma takiej możliwości. To będzie znowu wszystko w pośpiechu, bez przemyślenia, żeby tylko było. Więc jaką to ci daje gwarancję, że za tydzień, 2 tygodnie Ty nie stwierdzisz, że to nie jest dla ciebie. Ty nie będziesz tego realizować, no bo to w ogóle jest nieprzemyślane. I tutaj oczywiście masz rację, to jest nieprzemyślane, jest małe prawdopodobieństwo, że to zrealizujesz. A jeżeli czegoś naprawdę chcesz, o czymś marzysz, no bo cel zaczyna się od marzenia, to powinieneś to robić na bieżąco, nie czekać na ten moment. Bo to tak naprawdę będzie chwila takiego zapału ognia, który bardzo szybko zgaśnie, bo nie będzie mieć takiej solidnej podstawy, solidnej takiej motywacji, z jakiego powodu ty jednak ten cel, to marzenie masz realizować. Więc jedno, nie czekaj na tę sylwestrową noc. Dwa, przygotuj się do tego odpowiednio. Kolejna rzecz, kiedy tak wszystko wyznaczasz na szybko, na już, nie masz możliwości, żeby się zastanowić, czy ten cel jest w ogóle możliwy do zrealizowania. Czy on jest możliwy do zrealizowania w tym roku? Czy ktoś może ci pomóc w jego realizacji? I potem przychodzi 2, 3, 4 stycznia i nie masz też osób, które w jakiś sposób by cię wspierały, motywowały albo nie przeszkadzały ci przynajmniej w realizacji tego celu. No bo jeżeli na przykład chcesz zrzucić kilka kilogramów, a ktoś cały czas będzie ci podsuwać ciasteczka, smakołyki, namawiać cię na różne rzeczy, to nie jest to wsparcie. A ty nie miałeś czasu, żeby się na to przygotować, żeby odpowiednio dobrać sobie ludzi, którzy mogą cię w tym wspierać. Więc wszystko na szybko, na już, to nie zadziała. I co prawda badania pokazują, że taki punkt największej słabości pojawi się gdzieś po 3 miesiącach, taki punkt krytyczny, ale to pojawi się przede wszystkim u osób, które w jakiś sposób mocno zaplanowały, mocno przygotowały się do realizacji tego celu. Twój cel zrealizowany, zaplanowany w tak szybki sposób przetrwa tydzień, 2 tygodnie, a może obudzisz się 1 stycznia i stwierdzisz, to po co w ogóle? Może jutro, pojutrze, za 3 dni zacznę. Często się tak dzieje. Działasz pod wpływem chwili i potem nic z tego nie wychodzi. I potem znowu życie toczy się z dnia na dzień, z dnia na dzień. I znowu pewnie usłyszymy się za rok, kiedy zrobisz podsumowanie mijającego i stwierdzisz, że nic się nie zadziało, że to rok był do niczego, że liczysz, że ten przyszły będzie lepszy. Tylko pytanie, co ty zrobisz, żeby rzeczywiście tak było? Co ty dasz od siebie, na co sobie ty pozwolisz, żeby ten rok był lepszy? Bo jeżeli tak wyznaczasz cele, to sam sobie nie pozwalasz na to, żeby ten kolejny rok był lepszy. Wszystko zostawiasz sile przypadku, że jakoś to będzie. Tylko pytanie, czy ty na taką jakość chcesz się zgodzić?
Zastanów się i powiem Ci tak, jeżeli miałby ten Twój cel być wyznaczony tak na szybko, to lepiej tego nie rób. Poczekaj do 2, 3 stycznia, kiedy opadną emocje po nocy sylwestrowej, odpoczniesz i wtedy do tego podejdź na poważnie. Nie poddawaj się tej chwili i takiemu wyznaczeniu, że to zrobisz, bo raz, że się zniechęcisz, dwa, nic z tego nie wyjdzie. Pewnie są takie przypadki osób, które miały to postanowienie noworoczne i tak wreszcie zadziało się coś w ich życiu. I świetnie. Natomiast badania statystyki pokazują zupełnie coś innego. Więc podejdź do swojego życia na poważnie. Niech to może będzie Twoje postanowienie, że podejdziesz do swoich działań na poważnie i po Sylwestrze, po nocy sylwestrowej wyznaczysz swoje cele. Może w ten sposób. Trzymam za Ciebie mocno kciuki. Cześć!